Cześć, jeśli to oglądasz, to pewnie jesteś zainteresowany z pobraniem uzupełnionych ćwiczeń do gimnazjum. Znalazłem ostatnią stronkę e gimnazjalnie kropka p l i udostępnia nam ona takie ćwiczenia. Z góry zaznaczam, że nie jestem administratorem tej strony. Ja tylko napisałem do nich poprzez kontakt, czy mogę jakoś ją wypromować. Powiedzieli, że ok, więc postanowiłem zrobić ten film. Są tutaj ćwiczenia do chemii, geografii, biologii, historii polskiego, angielskiego i niemieckiego. Nie ma tutaj wszystkich i wszystkich wydawnictw, więc jeśli nie ma waszych ćwiczeń, możecie napisać do nich poprzez kontakt. Wpiszcie swój e-mail, żeby mogli wam odpisać. W temacie podajecie tytuł ćwiczeń i najlepiej wydawnictwo. No i tam jakąś treść wiadomości, jeśli chcecie. No może pokażę, jak to pobrać, jak to wszystko działa. Powiedzmy, że ja sobie wezmę chemię. Tutaj macie pokazany obrazek, jak to wygląda. No i przycisk pobierz, klikamy w niego. Wybieramy pobierz pliki z serwera pierwszego. Wypełniamy sobie jakąś ankietę. Powiedzmy, najlepiej brać chyba tą pierwszą z góry, z tego co pamiętam z rozmowy z administratorem. No one są dosyć uciążliwe, bo są skomplikowane, jakieś S M S-y trzeba wysyłać. Nie mam pojęcia po co to, ale grunt, że ćwiczenia są dobrze wypełnione. No powiedzmy, tam podajemy swój numer telefonu i tak dalej. Ja tego pobierać nie będę, już pobrałem wcześniej. No więc jak to zrobicie, to, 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 to możecie sobie to wejść. Ja tutaj mam, od razu wam pokażę odpowiedzi, to jest ćwiczenie nowe R dwa. Są w P D F-ie ładnie. No i tu są wszystko wszyściuteńko. Tutaj mamy dostępne. Aż do samego końca. I są one bardzo przejrzyście, są kolorowe, nie są takie czarno na białym, są jakieś tabelki i tak dalej, więc dosyć ładnie się z tego przepisuje, jest to przejrzyste. No więc strona godna polecenia moim zdaniem, jak najbardziej. Cały czas się rozwija, możecie dawać swoje propozycje. No, z mojej strony to tyle. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam, cześć.